Witajcie w kolejnym odcinku na kanale TeamAAS, a dziś mamy testowanie samochodów, czyli seria testy, odcinek siódmy. Przypominam, że na dziesiątym kończy się seria. I dziś mamy polskie samochody. Mamy Polonezy, duże Fiaty, Maluchy, Lublina, ale w większości Polonezy. Nie będę każdego z osobna oceniał, tylko na przykład Polonezy i dam średnią. Więc zaczynamy od pierwszego Poloneza. Lizard tysiąc sześćset C F, ale ja, że się znam, no to wiem, że to jest Caro, bez plusa. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego do dziewięćdziesiątego siódmego roku produkowany. Posłuchajmy, jak chodzi. Powiem tyle. Chodzi jak traktor, driftować się nie da. Zegary nie działają. Ten jest chyba z tego samego. Tym daleko nie jedziemy, tu tyle, że jest zapnij pasy transportowe. No i nawet się nie rozkłada, więc to jest to samo, tylko że inna wersja jakby. Tamten był Caro, a ten jest Track. Teraz ten jest, pamiętam, że fajny Polonez Caro Plus, takiego, którego posiadam. Światła chociaż przednie działają.
Powiem tak, bardzo fajnie zrobiony, wszystko działa, liczniki, kierownica, światła, no chociaż przednie. O, ale liczniki się fajnie świecą. Wszystko ogólnie fajnie zrobione, tak jak jest w moim Polonezie. No wiadomo, to farming, no to nie odwzoruje się tego tak naprawdę. Ale nie rozpędza się za szybko, to jest, no wiadomo, że Polonezy nie są jakieś mega szybkie czy coś, ale też bez przesady, żeby taki kawał do pięćdziesięciu mil na godzinę i nie szło dalej jechać. I trochę się kiwa. I nie, wydawało mi się, że się wywali przy takim czymś. Ale przetrwał ten test. I słabe jest to, że puszczam gaz i on hamuje. To jest jeden z lepszych polonezów, ale o, przejdźmy do tego. Bardzo szkoda, że liczniki nie działają, bo tak to fajnie zrobiony ładunek. Nie wiem, czemu tego jest biedny w środku. No ale też fajny. Teraz ostatni polonez też Karo. Aha, i kamera zbagowana. Tak, przewracalny, bardzo.
Fajnie, że trzeba umieć i ostrożnie jeździć. A więc polonezy oceniam na... Bo to jest wszystkie polonezy? Tak, wszystkie polonezy. Teraz sobie weźmiemy Lublina. E, polonezy... Nie malucha Lublina. Maluch to później. E, polonezy oceniam tak siedem na dziesięć. Najlepszy był ten mm, Karo Plus i ten, który, Karo, który jechałem przed chwilą. Chociaż minusem było to, że się przewracał. L pasy transportowe, ale to tam w środku, których nie widać. To nie widać.
Yy, Lublin też fajny, tylko szkoda, że nie da się nic przewieźć. I też szkoda, że tak biedno w środku, ale daję mu osiem na dziesięć. Teraz ten maluszek. To minus jest to, że on maluch, wiadomo, ale nie aż taki maluch. Krę-, kręci, kręci i odpalił. I chyba zgasł. Kręć. Brawo, udało się. Yy, powiem tak, kierowca musi mieć siłę tak szybko kręcić tą kierownicą. I chyba trochę przegnity, bo tam opona wchodzi do środka. I tu też trochę, ale tu już mniej. A jak to wygląda stąd? Zabawny nawet. No, maluch fajny ten. Teraz ten maluch. Tu już kierowca mniej, kierowca mniej energicznie kręci. Zobaczymy, czy też taki przezroczystały. Tak. Tak, dokładnie tak samo. I wolniejszy. Czuję też, że łatwiej wywrotny. Mm, I szkoda, że w obu nie działają głośniki, ani zegary, yy, ani pedały.
I szybko też traci prędkość. O, widać, że przerdzewiały. Yy, maluchy oceniam tak gdzieś myślę mm, pięć, sześć, siedem na dziesięć. Duże Fiaty. Papierosy. <laughs> Nieważne. Licznik kreska śmierci, tak on się nazywał. Drugi też z papierosami. Ktoś by powiedział, to jest ten sam. Nie, to akurat to widać ma. I te duże Fiaty też siedem na dziesięć oceniam, bo nie działa licznik, prędkością, e, prędkościomierz i ten. Mm, jak to? Obrotomierz, o. Licznik podświetlany to fajne. Do maksymalnej też by dojechał. Ja już kończę dziś ten odcinek. Pamiętajcie, aby subskrybować kanał, zostawić łapkę w górę. I widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!